Siema, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na polskiej wsi. W dzisiejszym odcinku bierzemy się za sprzedaż yy, wszystkiego w sumie, więc ja sobie przed odcineczkiem pojechałem już yy, zakupić yy, przyczepę, no lawetkę taką, wziąłem ją z autoloadem, że w razie jakbym nie miał zbytnio czasu, będę miał yy, ułatwienie, żeby załadować sobie palety czy coś. Yy, mieszczą się tutaj jakieś belki, z tego co widziałem tam w opisie, więc nie wiem ile, jakich, ale wiem, że się mieszczą. Dobra, mamy piątą paletę już załadowaną, powiedzmy, jeśli się uda odjechać, bo muszę pchnąć trochę tę przyczepkę. Dobra. Jeszcze tylko ten, to co nam tam zostało i mam, możemy jechać do sklepu. Powiem wam, że jest tego troszkę. Myślę, że będzie dosyć fajna kasa na tym. A źle sobie zajechałem. Muszę tam... Ojej, zachwyciłem niestety. Tak, na samym starcie chciałem was zachęcić do subskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie się wam podobał. Więc tak, no yy, troszeczkę yy, będzie mniej odcineczków z tej, z tej serii, ale będę starał się nagrywać również je, bo chcę na razie tą zielonkę sobie ograć dobrze i dopiero później będziemy lecieć sobie dalej z tymi, z tym, z tą serią tutaj. Yy, no ale myślę, że bardzo rzadko i one nie będą. Dobra. Dobra, ja sobie tu zapnę jeszcze raz pas. Dobra, i możemy lecieć. Jeśli się dobrze patrzyłem przedtem, to karczma w Brzozówce ma najlepszą cenę. O, kura sobie chodzi po jajkach, nie przejmuje się niczym. Dobra, ja tu obczajam już cenę. No karczma w Brzozówce. Jakby nie patrzeć, gdzie ona jest. Hmm. Oznacz miejsce i teraz gdzie ona jest. Ła, kawałek, więc ja pędzę tam, bo chwilę mi zejdzie tam jechać. Mamy siedem tysięcy litrów. Za tysiąc litrów, jak się, jeśli się nie mylę, to jest coś około trzech tysięcy, więc nie, cztery tysiące chyba jest za tysiąc litrów, więc myślę, że nam się to opłaci mega.
I no i zarobimy, no mamy siedem tysięcy litrów, no siedem razy cztery, no mamy dwadzieścia osiem tysięcy, coś koło trzydziestu tysięcy. No i będę musiał wypożyczyć sobie pasy transmisyjne, żeby załadować za chwilę te ziemniaki. No to chwilę mi to niestety zajmie przywiezienie tego, bo muszę pojedynczo jechać z każdymi pasami. No ale w sumie no nic nie poradzę, no muszę, muszę tak zrobić i tyle. Więc ja sobie jakoś z tym poradzę, może natura jakoś załaduje pasy, jedne pasy czy coś, no zobaczymy. Dobra, widzimy się na, na tym, na miejscu, bo no chcę wszystko dzisiaj sprzedać na odcinku. No i dojeżdżamy już na miejsce, więc lecę sobie tutaj. Gdzie tu jest wjazd? A, w sumie tu z przodu jest sprzedaż, więc git. Ciekawe, czy tyle jajek mi przyjmą, bo nie każde, nie każdy skup przyjmuje taką ilość. No myślę, że powinni przyjąć. No i zobaczymy, ile na tym zarobimy. Ja będę chciał jak najwięcej zarobić na tym sezonie. Wziąłem taką małą przyczepkę, bo była tania, a mi większej nie potrzeba. No trzydzieści, trzydzieści trzy tysiące prawie, więc jest pięknie. No to je, chyba nas będzie stać na to, co planowałem. Przesuwałem sobie czas do grudnia już, ale wyskoczyło mi zapotrzebowanie na słomę u handlarza. No i mamy zajebistą cenę, bo mamy na ten moment na, na słomę dwie, za słomę dwieście dziesięć za tysiąc litrów, dwieście dziesięć za, za tysiąc litrów, więc to jest mega kasa. No to lecimy sobie z nią. No tu mamy to kilka kursów, więc to akurat mi zajmie dosyć dużo czasu, bo trzynaście tysięcy litrów, a mamy sto tysięcy litrów słomy, z czego oczywiście zostawię sobie jedną przyczepę, bo jeśli, bo będzie nas stać, więc na wiosnę startujemy prawdopodobnie z, yy, startujemy sobie z sprzedaży, z, z krowami. Gdzie ten handlarz jest? O Jezu, na drugim końcu. Dobra, widzimy się na miejscu. No, dojeżdżam na miejsce w końcu. No, powiem wam, że jest kawałeczek drogi. Yy, gdzie to się... Co to takie opóźnienie? Nie zauważyłem w ogóle tego szlabantu, bo się rozglądałem już, gdzie to mam podjechać. Więc dobra. I wysyp-, wysypujemy. Ile za taką przyczepę weźmiemy? Jestem ciekaw. No coś koło dwóch tysię-, dwóch, trzech tysięcy chyba. Coś takiego, co z moich obliczeń wynika.
No, prawie trzy tysiące, więc no kilka przyczep będzie, więc no zawsze to dwadzieścia tysięcy do przodu, więc lecę po następną przyczepę, no i widzimy się na miejscu. No, powiem wam, że będę miał troszkę jazdy tutaj, ale no ale myślę, że to się opłaci, bo taką, z taką ilością no zawsze dwadzieścia, tutaj około dwudziestu tysięcy będzie. No i zostanie nam jeszcze owiec do sprzedania i ziemniaki. No na ziemniakach powinniśmy mega zarobić. Mam też, <laughs> zastanawiam się też, bo mo-, mogę dzięki temu D L C, yy, które mamy nowe, z, yy, D L C Premium, yy, Expansion, wyleciało mi z głowy jak się nazywa. Yy, dzięki temu D L C możemy w sumie zająć się na przykład zupą ziemniaczaną z tych ziemniaków, no ale znowu musielibyśmy zainwestować dosyć dużą kasę, no i żeby się zwróciła. Prawdopodobnie wszystko, które, wszystko co zarobimy, zarobimy, by musieli zainwestować w tę, y, fabrykę. No nie wiem, zobaczymy, pomyślę i widzimy się za chwilkę. Dobra, druga przyczepa jest sprzedawana, no ale chyba każdej przyczepy wam nie będę pokazywał. Tylko jeszcze może ostatnią, bo jeszcze muszę przynajmniej trzy kursy jakieś zrobić. Tylko że zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo i tak będę kupował, y, prasę i czy nie kupić prasy po prostu i tej przyczepy do zbierania od razu. I tak chyba zrobię i po prostu przywiozę tutaj belki. Więc widzimy się za sekundę, chyba pod sklepem już. Dobra, kupujemy sobie prasę. Yy, więc tak. Prasa już jest wybrana przeze mnie, czyli ta Forsytha. Yy, tylko czekajcie, nie, nie. Yy, zaczep bym chciał. Dobra, to kupujemy, ona jedenaście tysięcy mnie będzie kosztować i do niej technologia zbioru bel i ta przyczepa to jest... Tak, powinno to działać wszystko tak jak, jak ma działać. Mm, tak, ok. I mamy ten zestaw, więc ja sobie to muszę spiąć teraz i dojechać na, na farmę, bo już tam przygotowałem sobie całe wszystko do prasowania, yy, do prasowania yy, słomy, więc widzimy się za sekundę. Dobra, jestem na miejscu i będziemy sprawdzać, jak to będzie działać. Ciekawy jestem, czy to w ogóle mi zadziała mój plan, ale powinien. No właśnie. I pięknie, tylko teraz czy będzie przyczepa, wyłapuje mi belę, więc jest pięknie. Wszystko. Oho, ho, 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 za dużo naraz.
Dobra, więc ja sobie to zrobię i widzimy się, widzimy się już przy... Dobra, ostatnia partia belek zostaje już na farmie. W razie, aby nam była potrzebna. A teraz ładowujemy sobie tutaj, więc tak. Jak to się rozładowuje w ogóle? Bo jeszcze tego nie robiłem. Czekajcie, tu się jakoś... Nie wiem, jakoś się reguluje, gdzieś się chce rozładować? Chyba nie. I dobra, trzynaście tysięcy za belki wzięte. I lecimy teraz z kolejnymi etapami. Nastała zima i sprzedajemy ziemniaki tak naprawdę. Więc ja sobie tu podjeżdżam i ładujemy się. Więc ja sobie tu jakiegoś fajnego screena zimowego zrobię. Mam nadzieję, że jakoś ładnie to uchwycę. Że tu sobie zrobię screenika. Nie powiem wam, że mega klimat jest na tej mapie. Ja, no, musimy załadować sobie i wywieźć tą, więc chwilę nam to zajmie. No ale tu jeszcze mamy trochę... No kilka przyczep tych ziemniaków było z tego co kojarzę, więc będzie trochę wywożenia. No ale jak tam w ogóle cena teraz ziemniaków? Maksymalna sześćset dwadzieścia osiem, karczma w Brzozówce, sklep Dino. Yy... Nie wiem, czy skup zbożowy... Ciekaw jestem, gdzie to jest. Bo nie chcę też bardzo daleko jeździć, bo już mam mega, jest mega późno. I nie chciałbym jakoś mega daleko też jeździć, bo bym chciał nagrać... Aha, to jest tam. Gdzie jest następny? Skup zbożowy plon to jest chyba ten tutaj obok zaraz. Tak. No, karczma w Brzozówce na pewno odpada, a sklep Dino... To, to jest wszystko daleko, więc le- lecimy na ten skup zbożowy plon. Więc ja sobie to odznaczę. Tu mamy pełne. Dobra, dobra, to wyłączę tego pracownika, bo to nie ma sensu, żeby się to bujało. A my lecimy, a my lecimy, tylko muszę zredukować, bo no będzie ciekawie jechać w zimie z tym.
No przynajmniej ten ciągnik sobie radzi, bo tamten sobie nie radził w ogóle. Więc przynajmniej tyle, że sobie ten w miarę radzi mocowo i, da, i daje radę te, jakoś tym, tej przyczepie. Więc tak, lecimy sobie z jedną przyczepą. Mamy dwunastą minutę odcinka, lecimy sobie z jedną przyczepą i widzimy się już na końcu wywożenia. No dajcie znać, co myślicie o tej, o zimie na tej mapie, bo jest mega. Ja jestem ciekawy, jak będzie wyglądać zima na mapie Zielonka też. Yy, o, i to pole będę chciał kupić, jeśli mnie będzie stać, bo nie wiem, jak wyjdzie, jak wyjdę finansowo, czy dam radę finansowo, ale możliwe, że uda się, zależy ile zarobię na ziemniakach, bo potrzebuję jakieś sto, jeszcze jakieś sto tysięcy, żeby wystartować. Jeśli nie, no to zasiejemy na jednym z pól zamiast yy, czeg-, nie wiem czego w sumie, ale zasiejemy sobie najwyżej trawę, żeby mieć dla y, krów. No bo chcę się nimi zająć w końcu. No coś nowego będzie na tej serii, bo non stop to samo też nie jest dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się. No finansowo na pewno będzie mnie stać na kupienie obory i kosiarki. No a reszta się zobaczy. Dobra, wjeżdżamy sobie tu i sprzedajemy. No ile na jednej przyczepie zarobimy? W sumie nie zwróciłem uwagi ile, ale coś koło chyba sześciu tysięcy na jednej przyczepie. Ponad, około siedmiu nawet. Tak, sześć tysięcy osiemset, więc no i myślę, że coś koło trzydziestu zarobimy, dwudziestu, trzydziestu zarobimy na ty, tych ziemniakach. Więc zobaczymy, najwyżej dobierzemy sobie pożyczkę, więc widzimy się już na ostatniej przyczepie. Pędzę z ostatnią przyczepą, niestety muszę trochę zostawić ziemniaków. Niewiele, bo niewiele, ale muszę zostawić, bo zbugowała mi się przyczepa i... Ej. Zbugowała mi się przyczepa i nie jestem w stanie... Nie przyczepa, tylko pas transmisyjny mi się zbugowały i nie byłem w stanie załadować, bo pas, ten, ten, który zbiera z ziemi, załadował śnieg i nie byłem w stanie już załadować ziemniaków. Nie wiem dlaczego. Ogólnie no było chyba sześć przyczep, jeśli się nie mylę. To jest siódma przyczepa, no więc mega dużo. No zarobiliśmy coś chyba około czterdziestu tysięcy zarobimy, więc myślę, że jest mega spoko. No i zobaczymy, czy nam starczy. Jak nam nie starczy pieniędzy, no to no po prostu wezmę pożyczkę. Więc w następnym odcinku bierzemy się za budowę i zakup tego pola yy, numer dwa. Tak jak mówiłem. I albo zarobimy, albo nie zarobimy. Są dwa wyjścia.
Mam nadzieję, że mi wypali to wszystko i uda się zarobić na tym w miarę fajnie. No będziemy musieli kupić kilka krów, no nie mam, nie mam czym przewieźć krów, więc już kupimy tak jak jest. Więc zamówimy sobie po prostu krowy. No a my sprzedajemy ostatni, ostatnią przyczepę. Więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.